No.
Najpierw podnieść łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> O to ci chodzi.
No to Bus gotowy. Gorąco jak nie wiem. No ale jedziemy, no. Będziemy jechać jakieś dwie godziny. Dwie godziny dziesięć minut. Godzina, czas operacyjny jest teraz szesnasta, osiemnasta dziesięć, a o dwudziestej drugiej mam prom i na piątą rano będę na miejscu. Także raport z akcji będzie podążał. Na razie czekam na kierowcę. To teraz wam powiem numer. Chcę się wydostać z Bohol do Cagayan de Oro i wyobraźcie sobie, że zobaczcie, to jest maj dwudziesty, maj dwudziesty piąty, full booked. Nie można wy... <laughs> nie można wyjechać z Bohol do dwudziestego piątego. Przynajmniej w tym kierunku, gdzie ja chcę. Także jak będziecie przyjeżdżać na Filipiny i no tutaj z Hagny będzie chcecie się wydostać na Mindanao czy gdzieś, no to sorry, ale jak tutaj przez te wybory na pewno wszyscy przyjechali, wybierali ten, były wybory, a oni tutaj muszą wybierać, to nie jest tak, że oni nie, nie przyjadą, no to słuchajcie, teraz wszyscy wracają do pracy. Także full booked do dwudziestego piątego maja, a dzisiaj przypominam jest piętnasty. Ekstra. <laughs> A tak wyglądają wszyscy. Zobaczcie. A tutaj jest część, ja jestem w tym karnym, karnym jeżyku, gdzie wszyscy czekamy. Może gdzieś nas zabiorą. C'est la vie. Co? Mamy wieczór. I cały mój misterny plan w cholerę. Także tak, słuchajcie. Sprawa <laughs> wydarzyła się taka. Welcome to Philippines. Więc tak, yy, przez jedenaście dni pani w, w tym w okienku mi powiedziała, że przez jedenaście dni yy, wszystkie promy są obłożone, wszystko jest zabukowane. Ale już nie zdążyła mi pani powiedzieć, że online można zabukować. Więc yy, wziąłem telefon i co? I kupiłem na jutro bilet. No ale dzisiaj już nie zdążyłem. Gdyby mi troszkę wcześniej powiedziała, no to, no to pewnie bym jeszcze dzisiaj zdążył normalnie kupić bilet, a tak, widzicie, dupa w krzakach, nie? Dupa w krzakach. Yy, I co chciałem powiedzieć? No i chciałem powiedzieć, że tu się nie wolno poddawać. Oni chcą często gęsto powiedzieć tylko to, co chcesz usłyszeć, albo jak nie wiedzą, to i tak powiedzą, co tam chcą. Więc yy, trzeba sprawdzać, szukać i tak dalej. No ja też nie pomyślałem od razu, żeby online to zrobić, no ale Potem jeszcze musiałem przelać sobie na Gcasha, bo Gcashem tylko można było zapłacić, a kart ich tam nie chciałem podawać. No także widzicie, tu takie historie są, filipińskie historie. Także ja wracam z powrotem do spania i jutro opiać od nowa. Zaczynamy przygodę <laughs> jeszcze raz, ale już mam bilet. Bilet, bilet kosztował tysiąc siedemdziesiąt peso, czyli siedemdziesiąt tam pięć, tam osiemdziesiąt złotych, no. osiemdziesiąt złotych. Także wsiadam z powrotem do autobusu. Idę się przekimać i jutro zaczynamy na nowo przygodę z trasą ee, promem. No, dobra, na razie. Czuwaj. No to co? Dzień dobry, kochani widzowie. Słuchajcie mnie dobrze? Mam nadzieję. Ostatnio tak patrzę, że chyba ja tą kamerę zawsze tak trzymam tak, tak o. A wy nic nie widzicie. To będę trzymał teraz tak, to może zobaczycie to co. Halo, to mamy Dzień Świstaka. Zasuwam z powrotem na autobus i robimy próbę numer dwa. Co tam słychać? Podobał wam się ostatni film? Cieszę się, bo bardzo dużo komentarzy miałem taki, wiecie, zwykły, prosty film, zwykłe, proste życie. Obrócę was i pokażę wam, jak sobie idziemy na ten autobus. Wiecie co? Tak dzisiaj wziąłem właśnie jeszcze szybki prysznic. Jest godzina piętnasta trzydzieści dwa. Mam autobus o godzinie szesnastej, ale to jest Filipino time, więc tutaj nie ma co kombinować, tylko trzeba być pół godziny wcześniej, bo to jest różnie tutaj. I teraz tak. Wiecie, na czym się dzisiaj zastanawiałem? Tak rano się obudziłem i myślałem nad tym. Cały czas jest tak, że a Filipiny takie, a to, a tamto, że słabo, że źle, że brudno, że jedzenie słabe, że gorąco, że, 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 że już jest drogo, a było taniej, a to, a sramto, a dziewczyny złe, a i tak dalej, i tak dalej. Ja wam dzisiaj, a jo, o, chłopaki właśnie zawierają yy, materiały budowlane. To jest ciężka praca. A ja wam chciałem dzisiaj powiedzieć, co mi dały po trzech latach Filipiny. Może ja nie jestem tutaj permanentny, non-stop, ale... O nie, na pewno nie pod słońce was nie będę wytrzymał. Ale co mi dały Filipiny? Słuchajcie, Filipiny mi dały tak. Przede wszystkim uśmiech, przede wszystkim życzliwość, przede wszystkim e, taką sympatię ludzi, którzy naprawdę nie mają nic albo bardzo mało.
E, pokorę i na pewno to, że rzeczy materialne nie dają jakiegoś takiego pełnego szczęścia, jakiegoś takiego, wiecie, e, poczucia, że jestem takim królem świata i tak dalej, że nic mi tutaj, wiesz, nikt mi nie podskoczy, że nikt mi nie potrzeba, że ja już zarobiłem swoje i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, pieniądze, rzeczy materialne, to wszystko oczywiście są potrzebne. Ja wiem, że to łatwo się mówi, jak się ma, ale, ale rzeczy materialne, obrócę was jeszcze, ale rzeczy materialne są przede wszystkim e, narzędziem do życia, a nie celem do życia. O, może tak to ubiorę w słowa. E, I słuchajcie, czuję się tutaj bardzo, bardzo swobodnie, radośnie. Z, nie czuję się tu kompletnie jakby niebezpiecznie, a wręcz przeciwnie, raczej Filipińczycy nie mówią e, uciekaj stąd czy cokolwiek innego, tylko raczej opowiadają, mówią tak, że witaj w domu, tak jak kiedyś opowiadałem, czy już jadłeś dzisiaj śniadanie, czy już jadłeś już dzisiaj ryż, to jest forma powiedzenia dzień dobry. Jak się dzisiaj czujesz, to jest na każdym, na każdym kroku. I tego się powinniśmy od nich trochę nauczyć i wrócić trochę. My tacy byliśmy, ja pamiętam. Wiecie, kiedyś, kurde, jakoś tak się wszyscy spotykaliśmy, jakoś to wszystko tak działało, że wiesz, wszyscy byli życzliwi i tak dalej, i tak dalej. A teraz jest to trochę inaczej. Mój autobus już stoi. Hi, hi boss. Oh, that's four o'clock we go. A, okej. No. Mój autobus już stoi. Zobaczcie. Także idę zaraz, wsiadam, gorąco jest, pieruńsko. Tutaj kolega zawsze żebrze ode mnie i zawsze dostaje te pieniądze, ale zaraz przyjdzie i będzie coś chciał. I co? No i mówię, no Filipiny jak Filipiny. Ja spakowałem się ze wszystkim, powiem wam, to co mam, bo ja zapomniałem, że na dwudziestego piątego, że na dwudziestego piątego przecież ja mam bilet do tego Tika, Balabu, wiesz tam, ktoś mnie tam poprawiał, tam na Borneo, do Malezji. Także mam wszystko ze sobą, kamery i tak dalej, wszystko popakowane. A co nie, to zostawię najwyżej u Malu i zobaczymy sobie. Znaczy, jest plan, żeby polecieć do tej Malezji. Wprawdzie bilet mam z Manili, ale wiecie, co to do Manili? Z Cagayan do Manili. Raptem dwie godziny jestem. Potem tam następna godzina chyba piętnaście. Dłużej do Manili będę leciał do, z Cagayan niż z Manili do tam do tego, tam do Malezji. No nie będę jeszcze już kaleczył. Dobra, w takim razie Dzień Świstaka, zaczynamy jeszcze raz jazdę. Mój autobus, jedziemy do Tagbilaran, bilet już mam. Promo dwudziestej drugiej, włączę się, jak już tam dojedziemy. Na razie.
No to co? Dojechaliśmy. Po raz drugi. Jagna. McDo. Strategiczny punkt w Jagnie. No i już tam z daleko, nie wiem, czy widzicie, majaczy mój ferry, mój prom. Chciałem coś zjeść w McDonaldzie, ale tam jest jakieś wariactwo tam. Na dwie godziny czekania albo na godzinę. Ale równie można sobie dobrze zjeść takie smakołyki. Patrzcie, jaki tu jest kocioł. Takie jedzenie trzydzieści peso kosztuje, nie? trzydzieści pesos, e? O, no to jest nic innego jak taki kurczak na patyku. I co, kto to znowu dzwoni? Znowu Mareczek. No i jak widzicie, to jest całe targowisko, gdzie można sobie spokojnie zjeść z grilla jedzenie. Yy, prócz McDonalda jest całkiem smaczna alternatywa. Zgiełk jak na Marszałkowskiej. Jak na Marszałkowskiej to płyniemy light ferry. Również na niego się pakują, jak widzicie, autobusy rejsowe. Również można wykupić taki rejs, no to akurat pewnie do Cagayan. Razem z autobusem, ze wszystkim, gdzie macie też przeprawę. Hmm. No, do Davao, na Mindanao. No, hi sir. A tam z daleka majaczy. I only get the picture, sir. A tam z daleka majaczy mój prom do, na Mindanao, Light Ferry.
A tu jest port, a tam się kupuje tikety, tam się kupuje bilety. Także, także tak wygląda port. Najpierw idziecie w tamtą stronę, tam kupuje się ticket, ten bilety, potem idzie się tutaj na odprawę, jest X-Rail normalnie jak na, na lotnisku, jest prześwietlenie całej torby, a potem razem z kontrolą biletów idziecie na poszczególny prom, albo tutaj będzie płynął do Nasipit, albo będzie płynął do Cagayan de Oro. Okej, no. A tutaj chłopaki pilnują. Thank you for your job. Salamat. O, także, a jeszcze wam pokażę fajną ten, fajną, e, tradycyjną potrawę. To jest nic innego jak a, w Jagnie. To jest taki dżem z kokosa pakowany właśnie tak ładnie jako pasalubong, a? Mam. Co pasalubong to no. Także on się, yeah, no i to jest właśnie tradycyjne takie, only in Jagna you do it or something like that, yes? I to, it's like, it's, on, to jest coś takiego jak taki dżem. Wszędzie to można, wszędzie to można kupić na wszystkich tych straganach. Tutaj, dobra, włączę się jeszcze z promu. Zapraszam wam jeszcze na wyprawę do promu. A ja idę chyba, wiecie co, na tego kurczaka za trzydzieści peso. I może coś, wodę jakąś kupię albo coś do picia, bo na promie jest drogo. Jest, no tak drogo. No tutaj, no osiemdziesiąt procent drożej, sześćdziesiąt procent drożej. Po co przekładać, jak tu wszędzie to jest, nie? Dobra. Wyłączam się i może gdzieś jeszcze usiądę i usiądę i wrzucę wam film jeszcze, jeszcze z, jeszcze stąd. Zobaczcie, jaki tu jest zgiełk, jaki tu jest mores. Jaki tu jest zgiełk, jaki tu jest mores. No zawsze jest tak przed wy-, wypłynięciem, wiecie, wszyscy przyjeżdżają, wszyscy, wszyscy ten, wszyscy no chcą coś kupić, chcą coś zjeść, przygotować się do wyjazdu, nie? Także dobra, kończę. Patrzcie, jak się zajarałem. Jest filipińskie słońce. Dobra, czuwaj. Jak widzicie, <clears throat> jestem już na odprawie, że tak powiem. Już pokazuję wam, jak to trzeba zrobić. Tam jest X-Rail, także jest prześwietlenie. Są sprawdzane bilety jeszcze przed wejściem na ten. Macie czterdzieści peso do zapłacania opłaty portowej. Także tak to wygląda. Tak wygląda. Tak wygląda poczekalnia. A tam po kolei jedziemy do Cagayan de Oro na Mindanao. No i nic takiego, jeszcze, jeszcze można tutaj wodę kupić. Jeszcze można wodę kupić, jeszcze można e, coś, jakieś jedzenie, także jak zapomnicie już jeszcze tam z tyłu.
Jak, jak zapomnicie jeszcze tam z tyłu, to jeszcze można kupić tutaj na miejscu. Także lecimy. Ahoj, teraz wam pokażę, jak wygląda ferry. No i jeszcze jedna kontrola biletów. Jak widzicie, ciężarówki też już stoją i samochody motorem tak samo jak ten, jak wjeżdżacie, to też e, tutaj się trzeba ustawić i najpierw ciężki sprzęt, a motory z reguły są albo pierwsze, albo ostatnie. No i jak widzicie, zaraz podejdę bliżej, no to te promy to nie takie w kij dmuchał, to są naprawdę porządne, porządne, wielkie maszyny o bardzo dużych wypornościach, gdzie te faktycznie autobusy, te ciężarówki tutaj u nas są trzydziestotonowe, ale tutaj często, gęsto no są przeciążone, przewalone jest to wszystko, nie? No i zobaczcie, fale są dzisiaj duże, całkiem spore. No i co? No i obrócę was. I tak wyglądają, tak wyglądają te promy. Tu jeszcze się przez maty jakieś takie odkażające przechodzi. I tak to wygląda. Tam daleko majaczy Jagna, a tu i light ferry. Jeden leci do Cagayan, a drugi też na Mindanao do Nasipit, czyli za, za Butuan, jeszcze dalej w Butuan, w, w, w kierunku Surigao. No i teraz tylko który jest który? No zobacz, potężny. Na pewno idę źle i zaraz będę cofał. A? Excuse me, sir, this is ferry to Cagayan?
No.
This one. <laughs> Aha, okej. No, czyli ten jest do Nasipit, a ten większy jest do Cagayan. Ja zawsze pójdę źle. No ale to... No co, no to koniec języka za przewodnika, nie? No, także płyniemy tym większym. Płyniemy tym większym, czyli Light Ferry osiemnaście, osiemnaście. Tak wygląda. Potężna maszyna. Nieźle. Także Coast Guard, hi. Ticket?
Cagayan de Oro, sir?
Of course. Także soldier, check everything. Salamat, thank you. No, o, także jak widzicie, żołnierze sprawdzają wszystkie bilety, a tu jest ta, hi kuya, can I? No, i także cała ładownia, tam jak widzicie motory stoją i wszystkie ciężarówki będą wjeżdżały. Hi sir. No, także wszystkie ciężarówki będą wjeżdżały, a ja idę na górę, na swoje kojo. Także wszystko jest bezpiecznie i, i co? I wesoło. Poczekajcie, ja sobie może zrobię jeszcze fotkę.
To jak już wam tak wszystko pokazuję, to wam wszystko pokazuję. No i teraz po schodach na górę idziemy znaleźć swoją pryszę. Tutaj jest obsługa ferry. Thank you, sir. Hi. Yes, please.
Also, uh, it's three four six bed number three four six just in this floor.
So, okay. So in the up of the tower.
Uh, just in this floor.
Okay, okay. Salamat. Thank you. No, także moje kojo to trzy cztery sześć. Tu jest kantyna. Tu można coś zjeść. I znajdujemy swoje kojo. No i co? No i tak wygląda ferry, no. trzy cztery sześć. Ja jestem gdzieś tutaj. trzy pięć dziewięć. trzy pięć dziewięć. trzy cztery sześć. Kurde, chillowo będę miał w środku. trzy pięć cztery, hi. trzy cztery Adventure Island. trzy cztery sześć. Dobra, słuchajcie, ja już was nie będę zanudzał. Jakby coś się działo, to jeszcze wam pokażę. Zobaczcie, tak wygląda mniej więcej, będziemy spali. Ja mam na szczęście kojo na dole. Słuchajcie, jeszcze jedna prośba. Jeśli możecie, dajcie łapki w górę, dajcie komentarz, udostępniajcie, niech się to niesie. I wiecie co, jeszcze was proszę, zobaczcie inne moje odcinki na innych, na które się tak słabo oglądały, tam Basztań z Niemiec, czy tam nawet z tych Karkonoszy, czy różne te tutaj gdzieś tam wypływałem, gdzieś daleko, na przykład w tym, na Mindanao, gdzie byłem w, w Marawi. Bardzo słabo oglądałem się te odcinki, a wiele serca tam włożyłem, wiele, no co wam powiem, no pieniędzy, bo tam wiecie, pojechać, zrobić to wszystko. Jak macie ochotę, to obejrzyjcie. Trzymajcie się, na razie, czuwaj. Następne odcinki będą już, już z Mindanao. Na razie, saluto.